Prezentacja E A Play poprzedzająca targi E trzy za nami. Wczoraj ekscytowaliśmy się dość umiarkowanie na streamie tym, co zostało pokazane w wykonaniu właśnie Electronic Arts, a dzisiaj w krótkim materiale zbierzemy sobie wszystko w całość. Co pokazało Electronic Arts przed E trzy i czy mamy na co czekać? Zapraszam na dzisiejszą pigułę wiedzy. Definitywnie to była strasznie nudna konferencja i taka, która w żaden sposób nie zaskoczyła. To, co było w rozkładzie jazdy, to też pojawiło się na naszych ekranach z dokładnością co do minuty i ze spekulacji na temat nowych gier pozostały w zasadzie nici. No dobra, była jedna nowa gra, to też najbardziej intrygująca, którą zaserwowano nam na samym początku. Chodzi konkretnie o Star Wars Jedi Fallen Order, które obserwowaliśmy chyba w największym gronie. Nowość od studia Respawn rozgrzewała przede wszystkim fanów uniwersum Star Wars. Pytanie, czy rozgrzała? Tutaj nastroje były delikatnie mówiąc umiarkowane. Z jednej strony możemy spodziewać się przyjemnej linii fabularnej realizowanej z perspektywy trzeciej osoby, ale z drugiej połączenie Uncharted, Spidermana, no i Lary Croft w dość przeciętnej oprawie graficznej, przynajmniej na ten moment, nie wzbudziło naszych ochów i achów. Należy jednak pamiętać, że była to jednocześnie podobno wersja alfa, więc pożyjemy, zobaczymy. Może za kilka miesięcy będzie to hit. Niemniej jest to gra singlowa, więc po szczegółowe informacje odnośnie Jedi Fallen Order zapraszamy na kanał Game Room T V. Odnośnik do filmu macie już w tym momencie w karcie. Z kolei największą atrakcją z naszej perspektywy jako graczy sieciowych pozostaje Apex Legends, który, co by nie mówić, nie zszokował.
Complete challenges for exclusive cosmetics. Earn X P in Battle Pass boosts, and find all new exclusive skins in the in-game store.
Wręcz przeciwnie, prześliznął się gdzieś jako tytuł, który chyba przestał walczyć już o miano lidera gatunku Battle Royale. Zamiast tego postawiono na klasyczny rozwój, rozwój w stronę skinów, no i nowej postaci.
For a limited time, Legends who place in the top five of any match will earn the right to join the Apex Elite Queue.
Obojętnym nie pozostaje oczywiście sezon drugi, o którym jednak wałkowaliśmy na portalu kilkukrotnie. Respawn potwierdziło zatem informację.
I need some help over here.
Nowy Battle Pass zostanie przebudowany w myśl więcej i lepiej.
Solid copy. There, they will have the opportunity to test their skills against the most talented legends in the game.
Na polu bitwy też pojawią się zmiany, aby poczuć odrobinę świeżości. Oprócz tego pojawi się nowy tryb, czyli Ranked jeden zero. Będzie to forma potyczek rankingowych dzielących graczy między grupy, a w zasadzie kilka grup, od brązu przez platynę, aż po tak zwany Apex Predator.
Additionally, Legends can complete legendary hunt challenges to earn rewards, like the epic Master of the Hunt Bloodhound, the Wolfpack G seven, Not your day.
Koniec sezonu uraczy nas skinami, no i nagrodami zależnymi od naszych osiągnięć. Zobaczymy również zupełnie nową pukawkę dostępną tylko ze zrzutów.
I won this one, and hunt down two wins to score the exclusive legendary Field Beast Triple Take.
Zwie się L-Star i jest karabinem, który potrafi przebić osłony, ale jednocześnie co jakiś czas będzie wymagał wystudzenia, jeżeli go nadużyjemy. No i na koniec nowa postać, nazwana Watson.
Opening fire. Copy.
Jest to kobieta, a jej umiejętności opierają się między innymi o rozstawienie ścianek ze słupków połączonych drutem pod napięciem.
The games will be real because you are real. My daughter can and will do anything she wants in this life because she is the smartest woman in the frontier.
Przejście przez nie da informacje sojusznikom, a także zada wrogowi obrażenia. Takich słupków koleżanka może rozłożyć maksymalnie dwanaście. Jej ulti pozwoli nam rozłożyć permanentną wieżyczkę, która automatycznie zlikwiduje granaty czy nawet nalot skierowany w naszą drużynę.
Je t'aime de tout mon cœur. Pour toujours. Papa.
Mówiąc z kolei o pasywce, to przedmiot Ultimate Accelerance automatycznie naładuje w pełni ulta Watson, a nie tylko częściowo.
I did it, Papa. I hope wherever you are, you're
Pytanie, czy taka postać poradzi sobie wśród realiów dynamicznego Apexa.
The ultimate is, uh, we call it an interception pylon.
O tym przekonamy się drugiego lipca, kiedy to ona wraz z innymi nowościami wkroczy już do gry.
It shoots down bombardments, incoming grenades, uh, stops arc star spam. Uh,
No i Battlefield pięć, coś na co prywatnie odrobinę czekałem, będąc ciekawym wprowadzonych nowości. Jednocześnie nie oszukuję się, że byłem przekonany o nowych mapach, które są standardowym środkiem w rozwoju i się nie zawiodłem.
You must fight over possession at these critical points.
Powalczymy między innymi w bardzo klimatycznych krajobrazach francuskiej Prowansji.
In Al-Sundan, we've taken the risk of using a single-player war story under no flag and double down on air and land based combat.
Oprócz tego pojawi się również norweski archipelag Lofoty, duża pustynna mapa Al-Sudan, jak i grecka Marita. To jednak nie wszystko, nowych map jest łącznie pięć i ta piąta to Operation Underground, czyli podziemna potyczka odbywająca się w metrze.
On the Marita map, Allied forces are making a last stand to halt the Axis army sweeping through the region.
Fani Battlefielda już powinni być usatysfakcjonowani, ale nie, stop, to jeszcze nie koniec.
You'll deploy on a sloping mountain ridge and within the tight streets of a rural town.
Okazuje się bowiem, że wraz z październikiem popłyniemy w inne rejony świata.
The Allies control the town, but Axis troops are already on its fringes.
Do gry dojdą tak wojacy U S A, jak i Japonii, a to oznaczać może tylko jedno: historyczne scenariusze oraz nowe mapy na terenie Pacyfiku.
The road down into the village is crucial, and you must fight to hold here.
Następna była FIFA dwadzieścia, o której powiedziano raczej niezbyt dużo i pokazano też niewiele. Nowy system strzelania do bramki, wykonywania rzutów wolnych czy też karnych. Największą nowością jest chyba tutaj jednak Volta Football, czyli przeniesienie piłki nożnej na ulicę. Był to zdecydowanie dominujący segment prezentacji. Mówiono o kilku trybach, tak klasycznych, jak i różnych konfiguracjach drużyn. Kolorowe stroje ulicznych piłkarzy sugerują natomiast, że wysyp skinów może być dość duży w obrębie właśnie Volta Football. Kończąc już przechodzimy do Madden N F L dwadzieścia, czyli amerykańskiego futbolu z jeszcze lepszą grafiką, no i trybem fabularnym, który trafi do prawdopodobnie dość wąskiego grona odbiorców w naszym kraju. Tuż za nim pojawił się również nowy dodatek do The Sims cztery. Duże rozszerzenie przeniesie nas na beztroskie wyspy tropikalne, zresztą jego nazwa to Wyspiarskie Życie. Pobawimy się z delfinami, popływamy, zbudujemy dom z nowym ciekawym wyposażeniem, zadbamy o środowisko, a także będziemy mogli zostać syreną bądź też syrenem. To może się niektórym spodobać. I nawet jeżeli w tym momencie całość brzmiała dość entuzjastycznie, to prawda jest taka, że wspólnie z Rodgierem, Pefrixem i Zetrigiem wynudziliśmy się mocno. Konferencja E A Play była po prostu biedna, mówiąc szczerze. Nie dała nam na dobrą sprawę żadnych większych zaskoczeń i trzeba liczyć na to, że dzisiaj Microsoft pokaże coś epickiego. Więc zapraszamy Was na wspólne oglądanie właśnie E trzy podczas dzisiejszego streama od godziny dwudziestej drugiej. To tyle na dzisiaj, do usłyszenia, cześć!